Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kinosztukwalki.pl. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Należy oczywiście walnąć w gonga po to, żeby wam się pojawiały powiadomienia o nowych materiałach wideo na kanale. A jeżeli zaznaczycie przy okazji opcję wszystkie, to tych powiadomień będzie więcej, ponieważ sama subskrypcja gwarantuje wam to, że po prostu raz na jakiś materiał otrzymacie to powiadomienie. Będę wdzięczny za wasze wsparcie. A dzisiaj przechodzimy do nowej serii na kanale, która się nazywa Sequele, moi drodzy. Ostatnio powstał odcinek na temat całej serii Kickboxera. Wszystkie części plus spin-off, plus remake'i, no i parę słów na temat tego nowego, który powstaje. Także będziemy kontynuować tematy. Przypominam w ogóle, że na kanale znajduje się kilka serii. To nie jest tak, że na kanale Kina Sztuk Walki ja po prostu robię odcinek po odcinku i one nie są nigdzie, wiecie, no, umieszczone. Są konkretne playlisty. Jest playlista z serią Co się z nimi stało, która dotyczy aktorów, ich biografii, różnych momentów w życiu, które mieli, też tych takich zaginionych aktorów, którzy gdzieś tam po prostu, których kurz przykrył, że tak powiem, którzy zniknęli ze świata filmu. Także polecam tą serię oraz jest na przykład seria Tajemnice Ekranu, w której opowiadam wiele ciekawych historii związanych z aktorami, związanych z filmami takimi, wiecie, z zaplecza filmowego. Także oczywiście polecam. No i jeszcze są inne serie. Jak będziecie chcieli, to znajdziecie. Ta seria dotyczy serii filmowych. Także, moi drodzy, sequele i to jest drugi odcinek. Drugi odcinek. I ten drugi odcinek będzie dotyczył serii pod tytułem, uwaga, uwaga, Bez odwrotu. Także, kochani, zostajemy przy aktorze, którego bardzo dobrze znacie. Jean-Claude Van Damme. I ten Van Damme w swojej karierze kilka serii filmowych miał. No, zazwyczaj występował tylko w pierwszej części i mało osób wie, że powstały jakiekolwiek kontynuacje, dlatego myślę, że ten odcinek jest ciekawy. No, na przykładzie tego, o czym rozmawialiśmy na ostatnim live'ie, moi drodzy, patrząc na statystyki, to jeżeli chodzi o Kickboxera, wracam teraz do poprzedniego odcinka, takie krótkie uzupełnienie, to ten film widziało 36 tysięcy osób, znaczy widziało, oceniło go na Filmwebie. Natomiast idąc dalej i dalej, to kolejne części, coraz mniejsza oglądalność, coraz mniejsza oglądalność i tam się skończyło na tym, że chyba czwórka to miała około 2000 ocen. Także, moi drodzy, 18 razy więcej osób widziało jedynkę. Co 18 osoba obejrzała część czwartą. Także naprawdę Wiem, że fani wiedzą, że te filmy istnieją, natomiast są też osoby, które no nie mają pojęcia, że są jakieś sequele. Także moi drodzy, dzisiaj bez odwrotu cofamy się do czasów przed Kickboxerem. Przed Kickboxerem, ponieważ film Bez odwrotu miał swoją premierę w roku 1985, pomimo tego, że w niektórych miejscach widnieje informacja, że był to nawet 1984 rok i jeszcze gdzieniegdzie, że 86. W każdym razie, słuchajcie, trzymajmy się na razie tego 85. Wychodzi film Bez odwrotu. Co to w ogóle jest za tytuł? Przede wszystkim, moi drodzy, ten tytuł był wydawany w Polsce na kasetach VHS. Ja pamiętam, jak poszedłem do wypożyczalni, już kiedyś opowiadałem tą historię, to była nowa wypożyczalnia, bo wiadomo, nie w każdej były te same filmy, było trzeba szukać, nie było internetu i nie było wiadomo, jak wygląda filmografia danego aktora, także jak się poszło do nowej wypożyczalni i zobaczyło się tytuł, którego się wcześniej nie widziało, to kopara opadała, a w tym przypadku naprawdę opadała, ponieważ Jean-Claude Van Damme był taki muskularny, napięty na okładce, no i wow, widziało się Kickboxera, widziało się Krwawy Sport, widziało się Czarnego Orła i wiele innych filmów, a tu nagle się okazuje, że jest jakiś Bez odwrotu i to jeszcze sprzed tych wszystkich filmów, które odniosły sukces z Van Damme. No i tutaj warto powiedzieć pierwszą rzecz, że Van Damme w tym filmie gra negatywną rolę. Takiego gościa, który się nazywa Iwan. No trochę tych Iwanów mniej więcej w tych latach 80. było, bo pamiętamy też Iwana Drago z Rockiego 4. No ale dobra, słuchajcie, Jean-Claude Van Damme w negatywnej roli, ale trochę pokopał, bo w zasadzie za każdym razem, kiedy pojawiał się na ekranie, to kopał. A w finałowych pojedynkach wykonał nawet szpagat na linach i myślę, że te osoby, które nie widziały Bez odwrotu, a gdzieś tam się interesują Jean-Claude'em Van Damme, mają polubione jakieś social media albo coś, to mogły widzieć ujęcie kadr z tego filmu, jak właśnie Jean-Claude Van Damme robi szpagata na linach ringu. Dlatego, moi drodzy, że to zdjęcie promowało ten film, no i wygląda to po prostu spektakularnie. Także Jean-Claude Van Damme w roli tego złego gościa. Kto gra dobrego w tym filmie? Kurt McKinney, ten sam Kurt McKinney, który teraz występuje po latach, latach w filmie Ostatnie Kumite. I to on był bohaterem dziecięcych lat niejednego z nas. On tak troszeczkę można powiedzieć, że konkurował z Danielem LaRusso z Karate Kida. No niektórzy byli fanami Daniela i Karate Kida, niektórzy byli fanami właśnie Jasona z filmu Bez odwrotu, ponieważ się z nim utożsamiali. Główny bohater tej produkcji jest wielkim fanem Bruce'a Lee.
Jego ojciec prowadzi szkołę karate. Okazuje się, że przychodzą właśnie bandziory, musieli się wyprowadzić. No i słuchajcie, nowe miejsce, garaż, no i co ten chłopak w garażu urządza? Wiadomo, jakiś worek wisi, drewniany człowiek z Shaolin, jak to się nazywa, do trenowania. No oczywiście plakat z filmu Wejście Smoka Bruce'a Lee z Nunchaku, wiadomo. No i słuchajcie, główny bohater to jest oczywiście nastolatek. Nastolatek, który miewa różne problemy, tu dziewczyna, tu to, tu tamto, poznaje kilku przyjaciół. No ale życie mu się układa tak, że no różnego rodzaju problemy go napotykają. No i do kogo się w takiej sytuacji zwrócić, w ciężkiej sytuacji życiowej? No, zwraca się do samego Bruce'a Lee i moi drodzy, jedzie na grób Bruce'a Lee i kilka osób mnie pytało w wiadomościach prywatnych na przestrzeni tych lat, czy w tym filmie faktycznie jest prawdziwy grób Bruce'a Lee pokazany. Tak, moi drodzy, to jest dokładnie, dokładnie to miejsce, ponieważ te sceny były tam filmowane. No i słuchajcie, no i jest ta taka przemowa, monolog młodego chłopaka do Bruce'a Lee, żeby przyszedł mu najzwyczajniej w świecie pomóc. I tak się właśnie dzieje, duch Bruce'a Lee, <laughs> chociaż brzmi to śmiesznie, to przychodzi i pomaga mu w treningach. Oczywiście tutaj w tą rolę się wcielił koreański aktor, taka malutka ciekawostka, on po angielsku na planie nie mówił, także jak aktorzy ze sobą rozmawiali, to się nie rozumieli. Później to było dubbingowane. No i moi drodzy, powstały kultowe sceny treningów, niesamowite finałowe walki. Oprócz tych dwóch panów w obsadzie możemy zobaczyć jeszcze Pete'a Cunninghama. Zrobiłem tutaj na kanale osobny odcinek o tym, jak Jean-Claude Van Damme na planie znokautował tego człowieka, bo tak się faktycznie stało. Jeżeli ktoś chce, to polecam, można poszukać. I słuchajcie, ten Pete to w ogóle niesamowity, wyśmienity kickboxer, można powiedzieć, że legendarny, legendarny kickboxer, Stany Zjednoczone, same sukcesy, pasy i on naprawdę na tym planie świetnie się spisywał. Także słuchajcie, tak to wygląda od strony tego, co mogliśmy zobaczyć na ekranie. No i cudowna muzyka. Hold on the Vision, utwór wspaniały, który do tej pory możemy sobie zapuścić i przy nim trenować, pójść pobiegać, cokolwiek. Nadal trzyma klasę. No i słuchajcie, mamy ten film. On został zrobiony też przez ludzi, którzy wiedzieli, co robią. Nie bez powodu trafił do naszych serc jako do fanów i tak dalej i przez te wszystkie lata, no jakoś się nie zakurzył. Człowiek włącza to bez odwrotu i to się dalej miło i fajnie, przyjemnie ogląda i przypominają się te stare, dobre czasy. Także słuchajcie, ludzie, którzy to stworzyli, warto o tym wiedzieć, to są ludzie nie z pierwszej łapanki, oni wiedzieli, co robią. Producentem filmu Bez Odwrotu jest Ng Siuen, człowiek, który kilka lat wcześniej, przed powstaniem Bez Odwrotu, pracował chociażby z Jackie Chanem przy Pijanym Smoku. Ja wiem, że wiele osób to może zaskoczyć. Jak tutaj amerykański film i producentem tego filmu Bez Odwrotu jest gościu, co z Jackie Chanem robił Pijanego Smoka? Tak. Właśnie tak, moi drodzy, tak to wyglądało. Natomiast do napisania scenariusza został zatrudniony Keith Strandberg. I ten facet później pisał scenariusze do wszystkich tych amerykańskich produkcji NGCUN-a, czyli człowiek z Hongkongu, który robi filmy na rynek amerykański. I te wszystkie filmy, nie tylko z serii Bez Odwrotu, ale te wszystkie Karate Tygrysy w ogóle, bo pod takimi tytułami to wszystko wychodziło w Niemczech. Tam jest pomieszanie z poplątaniem. Te filmy nie mają ze sobą za dużo wspólnego. Ja kiedyś zrobię osobny odcinek o tej serii niemieckiej Karate Tygrys, ponieważ oni tak zatytułowali filmy. Karate Tygrys 1, 2, 3, 4, 5. Wszystko było Karate Tygrysem. Oczywiście względy dystrybucyjne, żeby się sprzedało. Kiedyś o tym też zrobię tutaj serię sequeli. No ale dobra, zostajemy. Reżyserem był Corey Yuen, też wspaniały reżyser, który po latach zrobił też mnóstwo, mnóstwo popularnych filmów. Takim jednym z tych, które możecie kojarzyć po 2000 roku jest na przykład film Zabójcy z Jetem Li i z Jasonem Stathamem. Teraz tak zwątpiłem, czy Zabójcy, czy Zabójca. No, w każdym razie tutaj wam wrzucam okładkę, wiecie, o który tytuł chodzi. Tak, także to jest dobry reżyser, wyjątkowy. No i on w tamtym czasie tworzył ten film. No i słuchajcie, film odniósł sukces. I pierwsze, o czym pomyślano w tej sytuacji, to o tym, żeby zrealizować sequel. Teraz uwaga, bo właśnie wiele osób nie wie, że w ogóle Bez Odwrotu ma kontynuację. Wiem o tym dlatego, że nieraz o tym pisaliśmy na grupie. Nieraz ktoś wstawiał i muzykę z Bez Odwrotu, i to, i tamto, i ktoś gdzieś wspomniał, że jest dwójka, a ktoś inny pytał, to powstała dwójka? No to moi drodzy, tak, powstała dwójka. I w tej dwójce z samego założenia miał wystąpić Jean-Claude Van Damme i Kurt McKinney, czyli obaj aktorzy mieli powielić swoje role. Natomiast tematy się przeciągały i okazało się, że nie są pewne. Przede wszystkim problemem w tej sytuacji stało się to, że zdjęcia do drugiej części miały być realizowane w Tajlandii. I tam, gdzie był realizowany Kickboxer, ale to było przed. I to było w czasie, kiedy Jean-Claude Van Damme się bał tam lecieć, moi drodzy. Także tak, tematy się przeciągały, były różnego rodzaju problemy z wystartowaniem zdjęć. Kurt McKinney się martwił już o to, że czy ten film w ogóle powstanie, czy nie.
W międzyczasie szukał różnego rodzaju innych propozycji. Finał finałem dzwonił się z Van Damme, Van Damme był przestraszony, ja też już tą historię gdzieś tam opowiadałem i Van Damme mówił, że no co ty, mamy tam pojechać do tej Tajlandii, tam jeszcze nas porwą piraci, słuchaj, ukradną nam te paszporty i wsadzą nas do więzienia i co będzie w ogóle? Ludzie się bali tam jechać, słuchajcie, bo wiedzieli, tak samo było w kwestii nie tylko Azji, ale i Afryki, różnego rodzaju krążyły tematy od ludzi, którzy faktycznie tam już coś kręcili wcześniej. Tematy pod tytułem, że tam na miejscu do filmów akcji to biorą prawdziwą armię i ci ludzie mają prawdziwą broń i są tam prawdziwi generałowie, którzy pomagają na planie i że oni wszyscy są tacy, no, że tak powiem w cudzysłowie, dzicy, tak? Nie wiadomo, czego się po nich spodziewać, tak? I tak było. No dopiero później, jak troszeczkę już tych filmów zostało nastukanych, w zasadzie po kilku latach już to się wszystko zmieniło, się okazało, że tam można normalnie latać, wszystko jest okej, tylko po prostu, wiecie, <laughs> tak po prostu się bali, no. Bali się. No i moi drodzy, tak, Kurt McKinney i Jean-Claude Van Damme nie polecieli na plan Bez Odwrotu 2. Każdy poszedł swoją drogą. Jak droga Jean-Claude'a Van Damme się potoczyła, to już wiemy. Jak droga Kurta McKinney'a się potoczyła, to już wiemy, bo o obu panach zrobiłem taki naprawdę szeroki odcinek w serii Co się z nimi stało. Także tutaj się nie będziemy powtarzać. No ale co się stało w przypadku Bez Odwrotu 2? Przede wszystkim tytuł. Bez Odwrotu 2. Szalejący piorun. Dlaczego tak? Można by zapytać. No moi drodzy, dlatego tak, że oryginalny tytuł scenariusza brzmiał po prostu Szalejący piorun. I bez względu na to, czy tam by w tej drugiej części wystąpił Jean-Claude Van Damme i Kurt McKinney, to ta druga część i tak nie miałaby za bardzo nic wspólnego z częścią pierwszą. Musicie sobie z tego zdawać sprawę, że w tamtym czasie filmy w Hongkongu robiono tak, że naprawdę nie zwracano na to szczególnej uwagi. Po prostu ta sama ekipa robi film, tutaj Korean, tutaj NGCUN i tak dalej, no to robimy dwójkę, nie? Po prostu, tu inaczej się nazywają bohaterowie, to nie ma ze sobą nic wspólnego i tak dalej. Jest dwójka. No ale jest i należy, tak? Należy do serii, pomimo tego, że nie ma nic wspólnego. I jest to naprawdę dobry film. Uwaga, to jest naprawdę dobry film. Kto w nim wystąpił? Kurta McKinney'a zastąpił Loren Avedon. W jaki sposób zastąpił Loren Avedon Kurta McKinney'a w tym filmie? Dowiecie się z odcinka na temat Lorena Avedona również w serii Co się z nimi stało. Prawie godzinny materiał, bardzo ciekawy, niedoceniony tutaj na kanale. Oprócz Lorena Avedona w rolę tego złego wcielił się Matthias Hughes, czyli człowiek, z którym się oczywiście widzimy tutaj na premierze ostatniego Kumite. No i kochani, jeszcze do obsady trafiła Cynthia Rothrock, ponieważ Cynthia Rothrock w tamtym okresie już pracowała nad filmami z Hongkongu. Warto tutaj zwrócić uwagę, że ci amerykańscy aktorzy, znaczy amerykańscy, no Loren ze Stanów, Cynthia też, no Matthias z Niemiec. Natomiast ci aktorzy no, byli swojego rodzaju pionierami, ponieważ film Bez Odwrotu 2 został wydany w roku 87. To było przed sukcesem Krwawego Sportu, przed sukcesem wielu innych filmów z innymi aktorami akcji i sztuk walki. I można powiedzieć, że właśnie taki Loren Avedon, taka tym bardziej Cynthia Rothrock, no to rozpoczynali robienie sztosów w gatunku przed tymi największymi nazwiskami. Warto na to zwrócić uwagę. Oczywiście był jeszcze chociażby Benedetto Turquides, był Kate Vitali, który też współpracował z Jackie Chanem, był Richard Norton. Kilka tych nazwisk było przed tymi największymi gwiazdami. Warto o tym pamiętać, bo ci ludzie naprawdę trenowali sztuki walki i oddali temu całe swoje życie. No i dobra, słuchajcie, główny bohater jedzie do Kambodży. W filmie to ta Tajlandia to jest Kambodża. No tam mu porywają kobietę i tak dalej, wiadomo kto porywa, no. Jednym z tych złych też jest aktor, o którym warto wspomnieć, którego NGCUN właśnie ściągnął ze swoich starych filmów z Jackie Chanem, czyli z Pijanego Mistrza. I moi drodzy, jest to, czy z Węża w cieniu orła. I moi drodzy, jest to Hwang Jang-lee. Hwang Jang-lee to jest nazwisko, na które warto zwrócić uwagę, ponieważ mało kto wie, niektórzy mogą myśleć, że właśnie się jakoś przejęzyczyłem czy coś. To jest, moi drodzy, człowiek, który w latach 70. słynął z niesamowitych, zabójczych kopnięć. I krążyły o nim prawdziwe legendy. Specjaliści nawet uważali, że był to jeden z tych, którzy w realnym starciu z Bruce'em Lee mógłby po prostu mu nakopać. Tak był dobry, tak był dobry i każdy to widział, że wymiata tymi nogami niesamowicie Hwang Jang-lee. No i słuchajcie, a legendy o nim krążyły takie, że on po prostu w czasach, kiedy był w armii, to kopnięciem zabił człowieka, tak? Można by się w tą historię zagłębić, kiedyś to zrobię. No ale dobra, konkrety, bo jesteśmy przy tym Bez Odwrotu 2, obsadę sobie omówiliśmy, mniej więcej wiecie, o czym jest film. Ja byłem pozytywnie zaskoczony. Ja byłem pozytywnie zaskoczony, kiedy ja dowiedziałem się o tym, że w ogóle to Bez Odwrotu 2 istnieje. Ponieważ ja się tego dowiedziałem, oglądając kasety VHS. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się wypożyczało film, czy kupiło się film na VHS-ie i tak dalej, to na początku były reklamy. I na jakiejś kasecie, nie pamiętam z jakim filmem to była kaseta, ale zobaczyłem reklamę Bez Odwrotu 2, Szalejący piorun. Jak ja pognałem do wypożyczalni kaset wideo, bo ja tak lubiłem to Bez Odwrotu jedynkę z Van Damme i z Kurtem McKinneyem. Poleciałem do wypożyczalni i się okazało, że oni to mają. Że mają i wypożyczyłem ten film, że Bez Odwrotu 2 istnieje. Wtedy za dzieciaka jak ja się cieszyłem. I słuchajcie, obejrzałem i mi się ten film spodobał. To był jeden z tych filmów, które w dzieciństwie miały dla mnie naprawdę znaczenie. Później się zaczęła ta cała moja Moje pisanie z Lorenem Avedonem. Natomiast słuchajcie, ten film to jest, tak jak mówię, dobra produkcja, można powiedzieć nawet, że bardzo dobra i warto do niej wracać, ponieważ to, co tam się wyczyniało, to, co ci ludzie z Hongkongu robili na planie w kwestiach sztuk walki, to było wyśmienite. I tu mamy rok 87, a potem to, co widzicie w Stanach Zjednoczonych w latach 90., choreografię sztuk walki w tych B-klasowych filmach i tak dalej, to wszystko jest naprawdę średnie. Tam potrafiono naprawdę kilka miesięcy nawet spędzić nad tym, żeby zrealizować porządnie sekwencję walki. I tu chodzi o czas. Oni po prostu poświęcali na to olbrzymią ilość czasu. Natomiast nie poświęcali czasu za bardzo na grę aktorską i dialogi. Niektórzy mówią, że gra aktorska Lorena Avedona w tym filmie jest taka no karykaturalna troszeczkę, ale o to chodziło reżyserowi. Tutaj w tym przypadku też Corey Yuen reżyserował. I też scenariusz napisał Kate Strandberg, także ten sam reżyser co jedynka, ten sam scenarzysta co jedynka. No i moi drodzy, ja nawet będąc w Tajlandii, pojechałem w miejsca, gdzie Bez Odwrotu 2 było realizowane i to nie były takie oczywiste miejsca. Dobra, Bangkok Bangkokiem, ale słuchajcie, ja musiałem faktycznie no trochę tych kilometrów przesiedzieć i w autobusie, potem w pociągu, koleją śmierci. Musiałem najpierw autobusem pojechać z Bangkoku do takiej miejscowości Kanchanaburi, bo myślałem, że te sceny były robione w Kanchanaburi. Natomiast one były robione w tym całym rewirze Kanchanaburi, a nie po prostu w tym mieście. No z Kanchanaburi jedzie kolej śmierci. I normalnie trzeba na początku przejechać przez ten most na rzece Kwai, też taki film był, pewnie niektórzy kojarzą. No i słuchajcie, tą koleją śmierci się jedzie prawie do samego końca, tam no ponad godzinę z tego co pamiętam. I się dojeżdża do takiego miejsca, w którym jest taka jaskinia do zwiedzania, jest taki cały zakręt, przez który bardzo wolno ta kolej przejeżdża, zakręca też rzeka, jest tam taka chałupa, która się nazywa Jungle House i tam na tych scenach na rzece i po drugiej stronie rzeki na tym całym takim polu specjalnie wybudowano całą wioskę, gdzie realizowano właśnie sceny, finałowe sceny filmu Bez Odwrotu 2. No na mnie zrobiło to piorunujące wrażenie, bo w ogóle no przepięknie tam jest, przepięknie. Także bardzo się cieszę, że mogłem być w tak cudownych miejscach, gdzie Bez Odwrotu 2 było filmowane. No i kochani, przechodzimy dalej. W 1990 roku powstał film Bez Odwrotu 3. W tym przypadku scenarzystą również był Kate Strandberg. Natomiast za reżyserię odpowiadał już inny człowiek, bo reżyserem był Lucas Lowe. Człowiek, który później z Lorenem Avedonem zrobił również Króla Kickbokserów. No i słuchajcie, w przypadku tego filmu w rolach głównych występuje Loren Avedon oraz Kate Vitali. Człowiek, o którym przed chwilą wspomniałem, który No też był jednym z tych pierwszych, którzy występowali w filmach sztuk walki z Hongkongu. Właśnie chociażby Interes na kółkach, którego śladami też byłem. Możecie znaleźć tutaj na kanale wspaniały film z Jackie Chanem. Tam wystąpił właśnie Kate Vitali wraz z Benny the Jetem Urquidezem, Yenem Biao i Sammo Hungiem. Cudowna produkcja, mało znana, natomiast jedna z najlepszych w gatunku kina sztuk walki. No i moi drodzy, tych dwóch panów zagrało oczywiście, no, braci. Zagrało braci, dlatego tytuł Bracia Krwi. Znowu główny tytuł Bracia Krwi, znowu nie ma to nic wspólnego jakby z poprzednią częścią. Natomiast sceny walk fenomenalne. Tutaj panowie muszą połączyć siły z prostego powodu, no. Ich ojciec był emerytowanym, w cudzysłowie, agentem, no kimś takim, wiecie tam, który zostaje zamordowany przez bandytów. No i słuchajcie, pomimo tego, że są różnice charakterów, że bracia są zupełnie różni, no to tutaj w tym przypadku muszą właśnie te siły połączyć po to, żeby się zemścić i tak dalej. I akcja tego filmu odbywa się na Florydzie, także tutaj wracamy już z Azji Południowo-Wschodniej do Stanów Zjednoczonych. Piękne oczywiście widoki, Clearwater i tak dalej, także moi drodzy, Stany Zjednoczone. To jest dobry film. To jest dobry film. Troszeczkę mniej go cenię niż Bez Odwrotu 2, ale nadal to jest dobra produkcja. Tutaj znowu to samo, no po prostu ta wysoka jakość ludzi, którzy robili wtedy filmy z Hongkongu, rewelacyjne sceny walk i finałowy bohater, którego nazwiska nawet nie znam. Teraz chciałem o nim właśnie coś wspomnieć, ale nawet nie wiem, jak się nazywa. Nie wiem, czy ten facet w ogóle gdziekolwiek indziej występował. Muszę to sobie sprawdzić po nagraniu tego odcinka. Taki, wiecie, na krótko ścięty, na końcu walczył, niezłego świrusa zagrał w tym filmie. I on naprawdę dobrze tam wypadł. On naprawdę dobrze tam wypadł. Muszę sprawdzić to nazwisko. Także no finałowe pojedynki też na tej hali i tak dalej, rewelacyjne. Tam podczas i jednego, i drugiego filmu ludzie się nabawili kontuzji, no bo nie szło inaczej, słuchajcie, jak się pracowało z ludźmi w Hongkongu, to to była zupełnie inna bajka niż w Stanach Zjednoczonych. W Hongkongu, no po prostu nie zwracało się uwagi na bezpieczeństwo i tak dalej. Jak jakaś scena wymagała tego, żeby komuś faktycznie dać w ryja, to się to robiło, żeby wyglądało tak jak trzeba, nie? Także tak wyglądało, jeżeli chodzi o robienie choreografii w Hongkongu. Tą produkcję Bracia Krwi najmniej razy oglądałem. Dotarłem do niej dużo, dużo później. W żadnej wypożyczalni kaset wideo jej nie widziałem. Dopiero udało mi się ten film kupić właśnie na Allegro jakiś czas później. Także domyślam się, biorąc pod uwagę to, że za dzieciaka latałem po wszystkich wypożyczalniach, że jednak ten film Bez Odwrotu 3 miał mniejszą liczbę kopii na polskim rynku. Najzwyczajniej w świecie. Ale tak jak mówię, to jest nadal dobra produkcja. Kochani, seria Bez Odwrotu.
Finalnie ujmując, składa się z trzech części, które nie mają ze sobą za dużo wspólnego. Natomiast osoby, które widziały część pierwszą lub nie widziały, to oczywiście polecam, należy obejrzeć, to jest klasyk moim zdaniem. Mogą również zajrzeć do kontynuacji, ponieważ kontynuacje otwierają też oczy na aktorów, o których mogliście nie mieć pojęcia lub o których nie słyszeliście, lub słyszeliście, ale nic z nimi nie widzieliście. Warto właśnie zacząć od tego, to może być wspaniała podróż i droga, żeby się po prostu z takimi produkcjami zapoznać, ponieważ filmy scenariusza Keitha Strandberga, tego producenta też NGCUN-a, są naprawdę ciekawe i moim zdaniem warte obejrzenia. Jeżeli chodzi o tematy związane z kontynuacjami, to Keith Strandberg w jednym z wywiadów powiedział, że w pewnym momencie swojej kariery, właśnie w tym roku 90., to on już myślał, że przy współpracy z tym Hongkongiem każdy jego film, jaki zrobi w swoim życiu, to będzie bez odwrotu, bo mówi, no dobra, bez odwrotu 1, 2, potem 2, potem 3 i myślał, że każdy kolejny też będzie nosił tytuł bez odwrotu. No, na szczęście okazało się być inaczej i kolejne filmy Strandberga miały już inne tytuły. Te kolejne filmy to są filmy, o których bardzo chciałbym tutaj w przyszłości wspomnieć, ponieważ to są dobre filmy. Ten facet wykłada, ten facet naprawdę pisał dobre scenariusze. No oczywiście, że to nie są filmy oscarowe, to sobie zdajemy z tego sprawę, ale dobre scenariusze jak na kino sztuk walki. Te charaktery jego są fajne w tych filmach. Zazwyczaj mamy głównego bohatera, który jest taki, no, nie do końca rozgarnięty i ten bohater przechodzi jakąś taką metamorfozę, delikatnie mówiąc. Także fajnie, fajnie się na to patrzy. No, powstały takie filmy jak Superwojownicy, jak Gdy księżyc ma barwę krwi. Także jeżeli ktoś by chciał sobie pójść tą drogą i wyobrazić, że kolejne filmy tego scenarzysty i tego producenta noszą tytuły bez odwrotu, to by mógł po prostu zajrzeć do tych kolejnych filmów tego duetu. Natomiast słuchajcie, teraz żyjemy w takich czasach, że w Niemczech to kino się bardzo dobrze ogląda. Keith Strandberg na co dzień przebywa, scenarzysta w Szwajcarii, ma blisko do Niemiec i ja naprawdę wierzę w to, bo wiem, że on ma wrócić jako scenarzysta. Wierzę w to, że prędzej czy później pojawi się jakiś temat, że pojawi się temat filmu Bez odwrotu 2, takiego oryginalnego z Kurtem McKinneyem. Bardzo bym chciał, żeby taki film powstał, żeby powstał oryginalny Bez odwrotu. No i moi drodzy, trzymam kciuki, żeby tak się stało. Oczywiście jest to takie marzenie życzeniowe, słuchajcie, fana kina sztuk walki, który ma ogromny sentyment i cudowne wspomnienia z tym pierwszym filmem. Dlatego tak to wygląda z mojej strony. To chyba wszystko na temat tej serii, chociaż podejrzewam, że jest tyle smaczków, No, zapomniałem wam oczywiście na przykład powiedzieć o tym, że była zła atmosfera na planie drugiej części i tak dalej, i tak dalej. Dużo by tu można jeszcze dopowiedzieć, ale to może kiedyś w poszczególnych odcinkach na temat poszczególnych filmów. W każdym razie temat tego sequela, tej serii filmowej, mam nadzieję, że porządnie wam wyjaśniłem. Wiecie, jak to wygląda. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, czy chcielibyście kolejne serie filmowe. Podawajcie propozycje. Ja już ich sporo otrzymałem, już sobie myślę, co by tutaj dalej przerobić, ale jestem oczywiście otwarty. No tak jak mówię, sam Jean-Claude Van Damme ma troszeczkę tego, bo jest seria Krwawy Sport, jest Uniwersalny Żołnierz, także będzie o czym tu mówić i myślę, że to są ciekawe tematy, zwłaszcza w skali porównawczej. A w skali porównawczej to z całą pewnością chciałbym się dowiedzieć od was, jak wy oceniacie te poszczególne części Bez odwrotu. Oczywiście to pytanie do tych, którzy widzieli całą trylogię, natomiast jeżeli ktoś nie widział, to poprosiłbym o wasze zdanie na temat Bez odwrotu 1. Jak wam się ten film podobał, jak go wspominacie, czy zakurzył wam się po latach, czy czasami do niego wracacie, czy słuchacie tego Hold on the Vision z tego filmu. Cudowna muzyka. To wszystko, kochani. Także jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału. W gonga walimy, żeby były powiadomienia i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!